Najprościej chciałbym odpowiedzieć na to pytanie, mówiąc tak. U wszystkich otyłych rozwinie się cukrzyca, muszą tylko odpowiednio długo żyć. Dlaczego? To jest duża zagadka w diabetologii. Dlaczego wchodzi do nas dwóch pacjentów? Jeden waży sto osiemdziesiąt kilo i ma prawidłowe cukry. No ale ma je prawidłowe dlatego, że jego organizm produkuje bardzo dużo insuliny, która zmusza komórki obładowane tłuszczem do zjadania glukozy. Insulina żyje bardzo krótko, parę minut żyje cząsteczka insuliny, więc jak nie znajdzie swojego miejsca na komórce, z którym się łączy i zmusza właśnie komórkę do wchłaniania glukozy, to się rozpadnie, no to trzustka produkuje gigantyczne ilości insuliny. No i póki człowiek może wyprodukować tyle insuliny, to cukrzycy mieć nie będzie. Ale tak przeciążenie trzustki, jeśli chodzi o produkcję insuliny, no w miarę upływu lat y, organizm nie jest w stanie utrzymać takiego wysokiego wydzielania, powoli wydzielanie insuliny się obniża, no to cukier powoli pełznie w górę i w pewnym momencie przekracza próg rozpoznania cukrzycy. Więc ja oczywiście trochę żartuję, mówiąc, że wszyscy będziemy mieli cukrzycę, musimy tylko odpowiednio długo żyć, ale trochę to tak jest. No, wiek jest najsilniejszym czynnikiem ryzyka rozwoju cukrzycy. Po sześćdziesiątce w Polsce co czwarty człowiek ma cukrzycę, a po osiemdziesiątce połowa. Powiedziałem, że wchodzi do nas człowiek stuosiemdziesięciokilowy i ma dobre cukry i wysoki poziom insuliny, a z drugiej strony będzie obok niego stał człowiek z niewielką nadwagą, który będzie już miał, jak ja to mówię, gwiżdżącą cukrzycę, czyli bardzo wysokie cukry. To jest ktoś, u którego już dawno zabrakło własnej insuliny. Ona dalej może być podwyższona, ale względnie jej poziom jest zbyt niski. Krótko mówiąc, nie wiemy, który pacjent otyły rozwinie cukrzycę. Jeżeli jest coraz starszy, jeżeli w rodzinie miał cukrzycę typu drugiego, no to szansa jest bardzo duża. Ale ponieważ nie wiemy, no to powinniśmy zapobiegać, próbując zmniejszyć masę ciała u najlepiej każdego otyłego lub pacjenta z nadwagą. Wtedy odsuniemy w czasie albo w ogóle wyeliminujemy ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego. Także prościej jest chyba założyć nie po to, żeby straszyć osoby otyłe, ale po to, żebyśmy my jako lekarze byli zdeterminowani do działania, że tak, jesteś otyły, tak, niemal na pewno będziesz miał cukrzycę typu drugiego, być może w bardzo zaawansowanym wieku, ale to jest bardzo duże prawdopodobieństwo.